Dzień dobry. Moim Państwa gościem jest burmistrz gminy Włoszczowa, pan Grzegorz Dziubek. Dzień dobry.
Witam Pana, witam Państwa.
Panie burmistrzu, chciałem zadać pytanie odnośnie wydania decyzji warunków zabudowy dla firmy przy ulicy Przedborskiej. Proszę coś więcej powiedzieć. Co to za firma, jak doszło do wydania tej decyzji?
Panie redaktorze, Szanowni Państwo, cieszę się, że mam możliwość za pośrednictwem Telewizji Włoszczowa wyjaśnić opinii publicznej, zainteresowanym osobom fakt, jaki miał miejsce podczas procedowania tego postępowania administracyjnego przez tutejszy Urząd Gminy w Włoszczowie. Tak się akurat złożyło, że tydzień temu nie miałem takiej możliwości z uwagi, prawda, na zagłuszanie moich wypowiedzi podczas protestu pod starostwem. Dlatego myślę, że to jest również taka forma, podczas której zaprezentuję, uświadomię opinii publicznej, jak było to procedowane, jak inwestor się ubiegał o tą, o tą decyzję. Myślę, że uświadomi to i społeczeństwo, opinię publiczną i prawda, która nie wybrzmiała, wybrzmi, wybrzmi za pośrednictwem właśnie telewizji internetowej i dotrze do osób zainteresowanych. Szanowni Państwo, jak Pan redaktor zadał mi pytanie, firma Hartwig, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, mieszcząca się w Włoszczowie od wielu lat, złożyła wniosek o wydanie warunków zabudowy dla inwestycji na ulicy Przedborskiej. I tutaj podkreślam, firma Hartwig, firma miejscowa, nie firma inna, która pojawia się gdzieś w opinii publicznej, była zainteresowana wydaniem tej decyzji. W opinii publicznej, w przestrzeni publicznej przejawia się, że powstanie spalarnia. Szanowni Państwo, w dokumentach, które otrzymałem jako organ wydający, jako burmistrz, nie pojawiło się ani jedno słowo w temacie spalarni. Decyzja o wydanie warunków zabudowy zawiera, tak samo jak i wniosek wcześniejszy, na który była wydawana, zawiera budynek hali, budynek administracyjno-biurowy, wagi, zbiorniki bezodpływowe, czyli to, co jest niezbędne do, że tak powiem, realizacji zamierzonego przedsięwzięcia. Szanowni Państwo, decyzja o warunkach zabudowy to nie jest dokument uprawniający inwestora do rozpoczęcia inwestycji. Jest elementem inicjującym proces inwestycji. Dopiero pozwolenie na budowę wydawane, wydawane przez starostę jest dokumentem, który uprawnia do rozpoczęcia procesu budowlanego. Warunki zabudowy, ta decyzja jest jednym z elementów, jednym z załączników wymaganych Określonymi prawem budowlanym. Często padają pytania, zarzuty, że nie była dostarczona decyzja środowiskowa. Tutaj inwestor skorzystał z tego przepisu prawnego, przywileju można by rzec, że działki, na których ta inwestycja ma być zrealizowana, jest do jednego hektara. Ja nie mogę żądać dzisiaj od inwestora decyzji środowiskowej, ponieważ prawo tego nie przewiduje. Druga sprawa. W decyzji środowiskowej również wymaga się od inwestora, kiedy inwestycja zlokalizowana jest na obszarach e, cennych przyrodniczo. Takie obszary również nie występują. A szanowni Państwo, aby decyzja została wydana, sporządzona jest przez uprawnionego urbanistę. Takowy tą decyzję przygotował. Ale zanim ona jest wydana, ona jest opiniowana przez odpowiednie organy i instytucje. I tutaj również pojawia się zarzut w, mojej, w stosunku do mojej osoby, do Urzędu Gminy, że było to robione po cichu. Ja odpieram, szanowni Państwo, te zarzuty, ponieważ zgodnie z przepisami prawa, zgodnie z ustawą o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym, ja wystąpiłem wnioskiem drugiego z ósmego lutego do instytucji, aby zaopiniowały projekt decyzji o warunkach zabudowy. Ja pozwolę sobie Państwu przeczytać. Starosta Włoszczowski, Urząd Marszałkowski, Departament Ochrony Środowiska i Gospodarki Odpadami, Dyrektor Państwowego Gospodarstwa Wodnego Wody Polskie w Piotrkowie, Zarząd Dróg Powiatowych. Te instytucje, te organy miały zaopiniować projekt decyzji warunki zabudowy dla przedmiotowej inwestycji. I co się, szanowni Państwo, okazuje? W dniu szesnastego lutego otrzymuję postanowienie starosty włoszczowskiego wydane przez Wydział Leśnictwa i Ochrony Środowiska, przepraszam, Rolnictwa, Leśnictwa i Ochrony Środowiska, postanowienie z datą szesnastego lutego, w którym starosta włoszczowski uzgadnia pozytywnie decyzję warunki zabudowy dla przedmiotowej inwestycji. W tym postanowieniu nie ma żadnych uwag, żadnych przeciwwskazań do zrealizowania tej inwestycji. Ponadto, szanowni Państwo, wszystkie te instytucje, do których zwróciłem się o opinię, przez milczącą zgodę, a tym samym nie wnosząc żadnych uwag, wyraziły pozytywną zgodę na tą decyzję.
Tutaj, Szanowni Państwo, oprócz tych instytucji, które wymieniłem, jest jeszcze Zarząd Dróg Powiatowych. I również często pojawiają się zarzuty w stosunku do mojej osoby, że strony nie miały możliwości się odwołania. A wręcz padały stwierdzenia, że drogą powiatową będą jeździły setki samochodów, przewożąc różnego rodzaju odpady i tym podobne, że tak powiem, podobny materiał, który będzie negatywnie oddziaływał. To padło podczas nawet tego protestu, że drogą powiatową. Wśród tych instytucji opinię również wyraził Zarząd Dróg Powiatowych, czyli jednostka powiatu. Ale ponadto Zarząd Dróg Powiatowych był stroną w postępowaniu, gdzie mógł się odwołać od decyzji. I taką decyzję w dniu dwudziestego trzeciego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Zarząd Dróg Powiatowych otrzymał. I jako strona w postępowaniu mógł się odwołać. Z tego przywileju nie skorzystał. Dlatego, Szanowni Państwo, chyba uświadomiłem, że ta decyzja, to postępowanie administracyjne było procedowane zgodnie z obowiązującymi przepisami, zgodnie z ustawą o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym, co należy do kompetencji organów, jaki jest burmistrz gminy. Nie było to robione po cichu, było to robione transparentnie, przekazane odpowiednim instytucjom do zaopiniowania. Te opinie były pozytywne. Poza tym jednostka powiatowa, jakim jest Zarząd Dróg Powiatowych, miała możliwość odwołania się od tej decyzji. Ja, Szanowni Państwo, nie będę wchodził w kompetencje innych organów, bo to Urząd Starosty jako organ wydaje pozwolenie na budowę. Decyzja warunki zabudowy jest jednym z elementów załączników do wniosku o wydanie pozwolenia na budowę. Do tego wymagane jest jeszcze projekt architektoniczny, projekt zagospodarowania terenu, opinie, uzgodnienia i inne dokumenty określone prawem, prawem budowlanym. To również starosta, jeżeli zauważy, że planowane przedsięwzięcie jest niezgodne z warunkami środowiska, ma możliwość również zbadania tego przedsięwzięcia.
Panie burmistrzu, przepraszam, a co by się stało, gdyby pan nie wydał y, takiej decyzji?
Wydając tą decyzję, kierowałem się obowiązującymi przepisami prawa. Inwestor złożył wszelkie wymagane dokumenty. Można powiedzieć, że wykorzystał tą możliwość do hektara, gdzie nie jest wymagana decyzja środowiskowa, a to związane już jest z szerszym, z szerszym, że tak powiem, działaniem, instytucją, jaki jest organ burmistrza. Nie było przeciwwskazań do wydania tej decyzji. Decyzja została przygotowana i wydana z należytą starannością, zgodnie z obowiązującymi przepisami prawa. Ale dzisiaj w pewnym sensie jest odwrócenie uwagi, scedowanie winy na organ, jakim jest burmistrz. A większość mieszkańców realizowała jakieś przedsięwzięcia budowlane, budując domy, garaże, budynki inwentarskie, przemysłowe. Każdy chyba wie, na czym polega proces uzyskania pozwolenia budowlanego. Warunki zabudowy są cząstkowym załącznikiem do wniosku o pozwolenie na budowę. I tutaj starosta wchodzi w prawo budowlane. Szanowni Państwo, te zarzuty, które pojawiają się wobec mojej osoby, nieprawdziwe, niestwierdzone, ten hejt, nie wiem, szanowni Państwo, ja mam odbierać, ponieważ przez ten czas, kiedy jestem burmistrzem gminy Włoszczowa, starałem się, staram się realizować wszelkie przedsięwzięcia tak, aby naszym mieszkańcom żyło się lepiej. Czy dzisiaj, szanowni Państwo, ja bym chciał, żeby powstał jakiś zakład, który miałby negatywny wpływ na życie naszych mieszkańców? Proszę sobie odpowiedzieć na to pytanie samym. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję bardzo. Moim Państwa gościem był burmistrz Grzegorz Dziubek. Dziękuję bardzo.
Dziękuję uprzejmie.